A więc wojna. W dniem dzisiejszym wszelkie sprawy i zagadnienia schodzą na plan dalszy. Całe nasze życie publiczne i prywatne przestawiamy na specjalne tory. Weszliśmy w okres wojny. Cały wysiłek narodu musi iść w jednym kierunku. Wszyscy jesteśmy żołnierzami.
Halo, halo, tu Warszawa i wszystkie rozgłośnie Polskiego Radia. Dziś rano o godzinie piątej minut czterdzieści oddziały niemieckie przekroczyły granicę polską, łamiąc pakt o nieagresji. Bombardowano szereg miast. Za chwilę usłyszą Państwo komunikat specjalny.
A więc wojna. W dniem dzisiejszym wszelkie sprawy i zagadnienia schodzą na plan dalszy. Całe nasze życie publiczne i prywatne przestawiamy na specjalne tory. Weszliśmy w okres wojny. Cały wysiłek narodu musi iść w jednym kierunku. Wszyscy jesteśmy żołnierzami. Musimy myśleć tylko o jednym. Walka aż do zwycięstwa.
Halo, halo, tu Warszawa i wszystkie rozgłośnie Polskiego Radia. Dziś rano o godzinie piątej minut czterdzieści oddziały niemieckie przekroczyły granicę polską, łamiąc pakt o nieagresji. Bombardowano szereg miast. Za chwilę usłyszą Państwo komunikat specjalny.
A więc wojna. W dniem dzisiejszym wszelkie sprawy i zagadnienia schodzą na plan dalszy. Całe nasze życie publiczne i prywatne przestawiamy na specjalne tory. Weszliśmy w okres wojny. Cały wysiłek narodu musi iść w jednym kierunku. Wszyscy jesteśmy żołnierzami. Musimy myśleć tylko o jednym. Walka aż do zwycięstwa.
A почему?
To jest dzień klęski, nie? Ale to jest wiadomo.
Tak, było tak, że
Nie, nie,
nie.
Ale to mają, także to nie ma problemu. To mogę zaczynać, tak? Dzień dobry Państwu. Serdecznie witam wszystkich Państwa zgromadzonych tutaj na, na tym placu. Chcę przypomnieć dla wszelki wypadek, jest to osiemdziesiąta druga rocznica wybuchu drugiej wojny światowej, przy czym yy, tak nawet dzisiaj w domu, w domu córka ze mną rozmawiała, bo się mało z, z mężem nie pokłóciła, że Niemcy wywołały wojnę. Ja mówię Niemcy faszystowskie, bo jest różnica Niemiec i faszysta, także to jest, ale wracamy jeszcze do... Serdecznie witam Związek Kombatantów Rzeczpospolitej Byłych Więźniów Politycznych, Związek Inwalidów Wojennych, Związek Żołnierzy Wojska Polskiego, Stowarzyszenie Seniorów Lotnictwa Wojskowego, serdecznie witamy. Oczywiście e, panią Krystynę Kaszutę witamy, szefa, brawo. I tak e, króciutko na temat e, rozpoczęcia drugiej wojny światowej. Składamy dzisiaj kwiaty pod pomnikiem Niepodległości, wyrażamy hołd bohaterskim obrońcom naszej ojczyzny, bo ten dzień, proszę popatrzeć nawet, już dawno nie było, że pierwszego września takie ładne, przy, przy, ładnie przystrojone miasto. Ta główna ulica.
No tylko główna.
No nie tylko główna, ale tam ja jechałem po tej, po tej ulicy, więc bardzo pięknie to wygląda. I to od razu mi dało do myślenia, że e, niech ludzie popatrzą, że jesteśmy gotowi bronić ojczyzny. Na każdym kroku. Bo to jest ważna rzecz, tym bardziej sami Państwo oglądacie wiadomości, jedne, drugie, co się dzieje na wschodzie. I to uważam, że szkoda, że nas tutaj jest tak mało, ale ludzie o, o tym powinni wiedzieć.
Przypomnę, był to piątek, ciepły dzień pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Niespodziewany, bestialski napad faszystowskich Niemiec z pogwałceniem wszelkich międzynarodowych umów rozpoczął drugą wojnę światową. Dzisiaj przeżywamy osiemdziesiątą drugą rocznicę tej, tej tragedii. Była to największa wojna światowa w historii, trwająca od pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku do drugiego września tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w Europie do ósmego maja. Jej teatrem działań wojennych objął prawie całą Europę, wschodnią i południowo-wschodnią Azję, północną Afrykę, część Bliskiego Wschodu i wszystkie oceany. Niektóre epizody wojny rozgrywały się nawet w Arktyce i Ameryce Północnej. Poza większością państw europejskich i ich koloniami brały w niej udział państwa Ameryki Północnej i Ameryki Południowej oraz Azji. Głównymi stronami konfliktu były państwa osi i państwa koalicji antyhitlerowskiej Alianci. W wojnie uczestniczyło miliard siedemset milionów ludzi, w tym sto dziesięć milionów ludzi z bronią. Według różnych szacunków, szacunków zginęło w niej od pięćdziesięciu do osiemdziesięciu milionów ludzi. Za datę rozpoczęcia wojny uznaje się atak niemieckiego pancernika na polską składnicę wojskową na Westerplatte pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku o godzinie czwartej czterdzieści pięć. Oddziały polskie pod dowództwem majora Sucharskiego bohatersko broniły Westerplatte przed atakiem wroga z morza, lądu i powietrza do siódmego września. Jednak jak ustalili historycy, i dzisiaj było to święto obchodzone, w pierwszym celu niemieckich działań w Polsce był szpital i kolegiata w Wieluniu o czwartej czterdzieści. pierwszego września godzina czwarta czterdzieści podczas nalotu na miasto spadło trzysta osiemdziesiąt bomb o łącznej wadze czterdziestu sześciu ton. Obchodzono dzisiaj to święto w Wieluniu. Nawet lekkie tam krótkie sprawozdanie obejrzałem. Według różnych źródeł zginęło od tysiąca dwustu do dwóch tysięcy osób. Wieluń został doszczętnie zniszczony. Po pięciu minutach Niemcy zaatakowali Westerplatte. Oddziały niemieckie miały nad polskimi znaczną przewagę. Liczyły milion sześćset tysięcy ludzi, żołnierzy, około dziesięć tysięcy dział i moździerzy, ponad dwa tysiące siedemset tysięcy czołgów oraz tysiąc samolotów bojowych. Wojsko polskie przeciwstawiało Niemcom około miliona żołnierzy Wojsko Polskie kibicowało Niemcom około miliona żołnierzy, ponad cztery tysiące dział, moździerzy, około osiemset czołgów i samochodów pancernych oraz czterysta tylko samolotów bojowych. No a różnica w technice między naszymi a Niemcami to Państwo wiecie. Jaka była różnica? trzeciego września sprzymierzone z Polską Francja i Wielka Brytania wypowiedziały Niemcom wojnę, lecz nie podjęły żadnych działań. Należy, je, należy jeszcze dodać, że siedemnastego września na, wschodzie, na wschodnie tereny weszły wojska sowieckie. Opór stawiły im tylko oddziały K O P u, czyli Korpusu Ochrony Pogranicza i niektóre jednostki wojskowej garnizonu. Mimo opuszczenia Polski przez dowództwo, było to siedemnastego września, w kraju trwała walka z dwoma najeźdźcami, sowieckim i niemieckim. dwudziestego drugiego września wojska sowieckie zajęły, zajęły Lwów, dwudziestego ósmego września Warszawę zajmują Niemcy, drugiego października kapituluje Hel, a piątego października pod Kockiem kapituluje Grupa Operacyjna Polesie. Podczas kampanii wrześniowej poległo sześćdziesiąt sześć tysięcy Polaków, sto trzydzieści cztery tysiące zostało rannych, a ponad czterysta tysięcy wzięto do niewoli. W walce z Armią Czerwoną zginęło głównie rozstrzelanych po wzięciu do niewoli kilkanaście tysięcy polskich żołnierzy. Niemcy straciły około czterdziestu pięciu tysięcy żołnierzy, a Armia Czerwona według e, władz z byłego Związku Radzieckiego około dwóch i pół tysięcy żołnierzy. To tak króciutko, proszę Państwa, i dzisiaj to będziemy, złożymy kwiat, kwiaty w dowód pamięci o tym dniu, o tej bohaterskiej obronie. Fakt, że zaczęło się dzień ten, miesiąc ten, obrona zakończyła się klęską, ale powinniśmy zawsze o tym dniu pamiętać, że jesteśmy gotowi do poświęcenia najwyższ-, najwyższego, czyli życia w obronie naszej ojczyzny. Dziękuję. Czy jeszcze może ktoś chciał zabrać głos? Dziękuję bardzo. Proszę. Pierwszy oczywiście ustawi się Związek Kombatantów. Pierwsza, proszę bardzo tutaj ustawić. Związek Inwalidów, Stowarzyszenie Seniorów Lotniczych, całą grupą. Proszę bardzo. Proszę, proszę tutaj stanąć. No, no, no. To powstali wszyscy razem, wszystkie związki. Nie, ale to trzeba było pojedynczo. Razem. Bo do złożenia kwiatów pod pomnikiem. Marsz.
Dziękuję bardzo. Zapraszam do wspólnego zdjęcia. Ale żebyśmy o tym dniu pamiętali. Proszę bardzo do wspólnego zdjęcia. Proszę. To jest tradycją.
Samoloty, które zbombardowały Wieluń, wystartowały z Komprachcic.
Skąd?
Z Komprachcic. Co jest ciekawego jeszcze, dowódcą pułku tego lotniska, tego, tej jednostki w Komprachcicach był Richthofen, czyli ten brat słynnego barona Richthofena, który był, miał najwięcej zestrzeleń. Ale dlaczego o tym wspominam? Dlatego, że w Świdnicy, gdzie była siedziba, teraz chcieli wystawić pomnik Richthofena. Po prostu rodzina nie była, yy, była tak samo faszystowska.
Jest jeszcze tak dla tak ciekawości powiem na, na zakończenie. Pamiętamy, za, ja to nazywam za naszych czasów, ten święt pierwszego września to zawsze był jeden z najważniejszych dni. Pod pomnikami wszyscy przychodziły szkoły, sztandary, czy urzędy miasta, wiadoma sprawa. Uczcić ten dzień jako dzień, który mówił, oświadczył o bohaterstwie naszego narodu, że swoje życie oddają za ojczyznę. No dzisiaj szkoły.
O trzynastej powiedz.
I tak dla y, ostatnie zdanie trzynastego, czyli za dwa tygodnie w poniedziałek. Y, zapraszam wszystkich o szesnastej zero zero na zebranie sprawozdawczo-wyborcze.
siedemnastej. siedemnasta.
Siedem, no, siedemnasta, siedemnasta zero zero.
siedemnasta do dziewiętnastej.
Jeszcze powiadomimy, bo niestety musimy zrobić, wybrać nowe władze do Związku Żołnierzy Wojska Polskiego.
sto dwadzieścia cztery.
Bo minęło już pięć lat, a trzeba coś zrobić z tym, nie? Także już można spotykać się w miarę e, z tymi ochraniaczami, ale można już spotkać się, dokonamy wyboru. To wszystko. Dziękuję bardzo. Jeszcze raz zrobić przyjście.
Przejdziemy do przodu, bo za daleko.
O.
Najważniejsza osoba z tyłu cały czas stoi.
Nie, nie. Bo w calu się nie zmieścimy.
Nie, myślę, się.
Nie, nie, w gminie tak, ale w calu, w tym, na Wojska Polskie.
Krysia, Krysia, chodź, bo bez ciebie będzie zdjęcie, no chodź.
Ja chcę zrobić zdjęcie, moment.
Ale też sobie zrównaj.
To może się ustawi.